W dzisiejszym odcinku pokażę wam wszystkie moce Wasabi, które już znamy i zostały już potwierdzone, jak dokładnie będą wyglądać. Powiem wam też bardzo ważne info odnośnie sushi, które musicie wiedzieć, zanim otworzycie swoje pierwsze sushi w Brawl Stars. Mam też kilka naprawdę mocnych sekretów nowej aktualizacji, więc warto oglądać do końca, bo na pewno będzie się działo. Zacznę od tego, że tutaj wyświetlam zwycięzcę ostatniego rozdania na skina do Miko. Gratulacje ziomal, zgłoś się do mnie na tego maila i tam będziesz mógł odebrać swoją nagrodę. Przy okazji dzisiaj mam dla was kolejnego Miko, więc jeśli chcesz go zgarnąć, to wystarczy, że zostawisz łapeczkę w górę pod tym odcinkiem, a oprócz tego zasubskrybujesz mój kanał Torii i Torii dwa, czyli moje dwa Brawl Starsowe kanały. Jak na którymś z nich nie będziesz miał subika, nie będziesz mógł wygrać. Pamiętaj jeszcze ziomal koniecznie o wpisaniu kodziku Torii w sklepie Brawl Stars, bez tego też nie da rady. No i w komentarzu napisz, jaki jest twój ulubiony mityczny zadymiarz. Jak to wszystko robisz, to już bierzesz udział. Wyniki będą w kolejnym odcineczku jutro na kanale Torii dwa. A więc wbijam na początek na moje konto deweloperskie, gdzie mam już dostęp do nowej aktualizacji w Brawl Stars, żeby pokazać wam wielką zmianę. Jest ona na trybie Heist. Pokażę wam coś mocnego, nie uwierzycie, co się stało z tymi sejfami. No już samo to, że mają inny wygląd na nowym otoczeniu mapek, to jest <laughs> bardzo dziwne, ale tu nie chodzi tylko o wygląd, bo zwróćcie uwagę, on jest podzielony na cztery strefy, jakbyście tutaj mogli zobaczyć. Łącznie ma osiemdziesiąt tysięcy H P, no i są cztery strefy jego. Oczywiście w tym trybie cały czas chodzi o to samo, musimy ten safe rozwalić, ale patrzcie, co się stanie, jak rozwalimy pierwszy etap tego sejfu i tak jedna kreska zniknie. Uwaga, uwaga, wtedy ten safe na chwilkę, o, odpycha mnie i zostaje wyłączony, że nie można go atakować na parę sekund. Dopiero po paru sekundach można lecieć dalej. E, więc to jest taka wielka zmiana na hejście, która ma tutaj miejsce. E, no i powiem wam, że naprawdę jest to ciekawe. Nie spodziewałem się, że zmienią hejsta. Następnie wbijamy na Twitterka, żeby pokazać wam ciekawe info od Candiego. Znalazł on screena, gdzie Frank pisał z pewnymi graczami. No i na początek jeden ziomek zapytał się go, czy ta fajna współpraca, która miała być w kwietniu, to tak naprawdę współpraca z Uno. Frank nie potwierdził tego, powiedział, że nie, to miała być inna współpraca, tylko wypadła ona w ostatnim momencie. Ktoś tam napisał, że pewnie stracili dużo pracy, a Frank napisał, że niekoniecznie, bo może ta współpraca być jeszcze w przyszłości i nie jest ona stracona. Więc miejmy nadzieję, że zobaczymy ją w kolejnej aktualizacji. Szkoda, że teraz jej nie mieliśmy, no ale co zrobić, widzowie. Swoją drogą kolejną bardzo ciekawą informację na swoim Twitterze napisał Drew. Napisał, że ten oto zadymiarz J. Jong, czyli drugi z nowych brawlerów, jest rzadkości mitycznej, bo w sumie na Brawl Talku w ogóle to nie było przedstawiane. To tutaj Drew potwierdził, że jest to mityk, więc w sumie spoko. Wiadomo, z jednej strony wolałoby się, żeby był epikiem, bo byłby tańszy i szybciej można by go było odblokować, ale no, e, jako że jest mitykiem, to też spoko, bo w sumie pasuje do tej rzadkości. I jak wiecie, w nowym evencie, który będzie w Katana Kingdom, wyjdą specjalne moce Wasabi. Będzie je miało aż sześćdziesięciu zadymiarzy i my nie poznaliśmy jeszcze wszystkich tych mocy, poznamy je dopiero na dniach, sam będę mógł je przetestować, więc wrzucę wam z tego odcinek, ale na ten moment znamy już dziesięć z tych sześćdziesięciu Wasabi mocy i powiem wam w skrócie dzisiaj, jak one działają i do jakich to są zadymiarzy. Więc na początek Stu, z każdym wzmocnieniem podczas trwania superataku Stu strzela on tak dookoła siebie, czyli przy każdym ulcie właśnie się tak obraca, jego atak i też atakuje naokoło, co jest mocne. Co do Pamki mamy napisane, w pewnym momencie było widać, że wieżyczka lecznicza Pam może teraz nadleczyć, czyli jeszcze jakoś dodatkowo leczyć, może leczy też poza swoją strefą, tak to rozumiem. Jeśli chodzi o ośmiu bita, no to też tutaj możemy zobaczyć, że może mieć kilka ultów, które mają jeszcze dodatkowo więcej H P, czyli nie jedną tą swoją wieżyczkę rozkłada, tylko kilka i te ulty mają jeszcze więcej życia, mocne. Tutaj u Perły nie wiem, o co chodzi, bo widzimy, takie jest to rozpisane, że główne ataki nie zużywają hit. Co to jest hit? Życia? Że coś w tym stylu? Chyba nie. Nie wiem, główne ataki nie zużywają hit, zacznij od max hit. Nie wiem, o co z tym chodzi, ktoś z was wie? Następnie Szelka, no i ona po prostu swoim ultem strzela na wszystkie strony, nie tylko do przodu, ale też w bok i też do tyłu, więc to grubo. Pan P ma jeszcze więcej walizek niż miał wcześniej przy swoim ulcie, więc to już wiecie, jeszcze bardziej tego pingwiny będą wkurzać. Za to Surge będzie miał natychmiastowe ulepszenie na najwyższy level i po prostu jeszcze będzie przyspieszał po wylądowaniu, jak skoczymy z tym ultem. Dlatego też to jest strasznie mocne. Za to Fang podczas swojego ulta ma większy zasięg, a dodatkowo ma jeszcze więcej punktów życia i szybciej ładuje swojego ulta. Kenji będzie miał błyskawiczny czas przeładowania, czyli to totalnie szybko będzie przeładowywał, ale on ze swoim super atakiem stworzy iluzję, którą teraz będzie mógł atakować. Czyli tak jak ma gadżet, że idzie ta jego dodatkowa postać, to teraz ta jego dodatkowa postać jeszcze będzie atakować. I to są wszystkie na ten moment potwierdzone moce Wasabi. Tutaj na tym screenie możecie zobaczyć, do jakiego zadymiarza moc Wasabi jest w danej rzadkości, bo są cztery rzadkości, najlepsza to Inferno, tylko dziesięciu brawlerów ma tutaj tą Inferno, ona będzie też najrzadsza. Kilka właśnie jeszcze takich nieodkrytych, których wam nie mówiłem, bo nie wiemy, jak wyglądają, ale spokojnie przetestuję je na pewno na najbliższym odcinku, więc wyczekujcie. Co więcej, później mamy Crazy Hot i tutaj między innymi jest Bea, jest też Piper, no i kilka innych zadymiarzy, tak to wygląda. W zakładce Extra Hot, czyli tej trzeciej od najlepszych, na trzecim miejscu, mamy tutaj też kilku ciekawych brawlerów, jak na przykład Jessie czy Lola, no tak samo właśnie Leon, to co wam przed chwilą mówiłem. No i ostatnia Hot, to, że ona jest najsłabsza, to nie znaczy, że te moce będą bardzo słabe, będą ciutkę słabsze od tamtych, ale też będą dalej mocne. Teraz przejdźmy sobie do tytułowego tematu odcinka, czyli do sushi. Event sushi zbliża się wielkimi krokami i tam oczywiście ważne jest to, żeby zdobywać te sushi, żeby je otwierać. Im więcej ich otworzymy, tym lepsze będziemy mieli nagrody. No i cały czas w tych sushi możemy też trafiać mocne rzeczy, nawet jak skiny, więc to jest naprawdę spoko opcją. To pewnie się zastanawiacie, jak to sushi zdobyć, jak mieć go więcej, więc warto to wiedzieć, zanim właśnie ten event wyjdzie, bo dzięki temu będziecie mogli szybciej to sushi zdobywać. Jest kilka sposobów. Pierwszy to codzienne wygrywanie tam, gdzie są stardropy, czyli po prostu jak teraz mamy tutaj stardropy, one są akurat teraz razy dwa, no to jeszcze pomiędzy tym będziemy mieli sushi i po prostu podajże trzy sushi dziennie będziemy mogli zdobyć za same winy, więc ważne jest to, żeby codziennie grać i je zdobywać. Darmowe prezenty codziennie w sklepie będą po wyjściu właśnie aktualizacji, najprawdopodobniej one będą codzienne, na pewno będziemy mieli dużo darmowych prezentów właśnie z tym sushi. Tak jak teraz dostaliśmy mitycznego stardropa, to pewnie będzie jakaś taka specjalna opcja, zakładka, gdzie sobie wejdziemy i codziennie będziemy mieli do odbierania w każdym dniu właśnie kilka tych sushi. Następna opcja, specjalne misje. Będziemy mieli dodatkowe misje, w których to sushi będziemy mogli zdobywać, więc trzeba je wykonywać. Codzienne konkursy. Wejdzie nowy tryb, taki konkursowy, w którym właśnie będziemy musieli grać i wygrywać. Im będziemy mieli więcej punktów, tym więcej sushi pod koniec tego eventu dostaniemy. Następnie event klanowy. Nie będzie już teraz mega świni przez jakiś czas, tylko będziemy mieli event z tym mega sushi i proszę Państwa, właśnie w tym evencie też będziemy mogli zdobywać dużo sushi, więc ważne jest to, żeby mieć dobry klan, bo bez tego tego sushi nie będziecie mogli dostać. A no jeszcze wracamy do sklepu, bo sushi będzie do kupienia w sklepie, tam pewnie za gemy czy za prawdziwe pieniądze będą oferty na sushi, więc to jest też dodatkowy sposób, żeby je zdobyć. Na ten moment to wszystkie sposoby, które twórcy nam podali, więc pamiętajcie o nich. I nie wiem jak wy, ale ja się już nie mogę doczekać, jak to sushi wejdzie do Brawl Stars, a na dniach pewnie zrobię jego opening, jak już będę mógł, więc też śledźcie moje najbliższe odcinki. A teraz znajduję się na moim specjalnym koncie deweloperskim, bo chcę przetestować kilka nowych hiperek. Jak wiecie, wyszły te nowe hiperki i ja mam już, już tutaj dostępne. I uwaga, na początek gaz. Używamy ulta. O Boże, co ja zrobiłem? Nie tak używa się ulcika gasa. Zobaczcie teraz, <laughs> proszę Państwa. Używamy sobie hiperki i używamy ulta i z boku wylatują takie dodatkowe duszki, więc nie dość, że mamy więcej jeszcze przetrwania, więcej tego H P w tym ulcie, no to jeszcze wylatują obok takie duszki. To będzie całkiem niezła hipera. Teraz coś, co po prostu najbardziej chcę przetestować, czyli hiperka od Griffa. Uwaga, czy ona będzie rzeczywiście aż taka mocna? Strzelamy sobie. Okej. Damage, który zadaje, jest bardzo duży. Oprócz tego jest duży obszar tych strzałów. Tych kart jest naprawdę dużo. Zobaczmy, jak to będzie wyglądało na te boty tutaj na końcu. Uwaga, uwaga, strzelamy sobie, podchodzę na blisko. <laughs> Już mam kolejnego ulta. Patrzcie, jakie to będzie potężne. Ja tą hiperkę chyba kupuję od razu. Mocno ciekawi też mnie, czy Crab Clancy <laughs> będzie miał aż tak dobrą tą hiperkę na blisko na przykład, więc podejdźmy sobie do końca. Albo nie, sprawdźmy to na dużym robocie. Ile H P mu zadamy z hiperką na blisko i z ultem. Uwaga, poszło! O, człowieku! dwadzieścia siedem tysięcy H P prawie. Wow. Zwykłym ultem zadałbym mu o wiele mniej. Naprawdę robi wrażenie. To może jeszcze na koniec sprawdźmy Willow. Uwaga, rzucamy jej atakami, ale najpierw naładujmy sobie hiperkę i teraz szybki ult, nie wiem, na przykład w tego robota. I co się dzieje? Kurczę, czy ja źle używam tej hiperki? <laughs> Nie ogarniam jej. Więc w tym odcinku to na tyle. Widzimy się jeszcze koło siedemnastej, osiemnastej na odcinku na kanale Torii trzy, więc wpadajcie. Piona!